Siemano widzowie, ja jestem Wlodar i witam was w kolejnym odcinku z serii G T A pięć, epizod dwa. To już jest dziewiąty odcinek naszej serii. W tym momencie właśnie wracamy, ponieważ odebraliśmy swoją furę, którą y, zostawiliśmy wieczorem, w nocy w zasadzie, na poprzednim odcinku. No i właśnie ją odebraliśmy. Całą akcję poszła dobrze, dostaliśmy S M S a, stajemy sobie na boku. Stajemy sobie tu na boku i sprawdźmy, kto do nas napisał. E, siemano. Siema, mam chwilę. Siema, mam twoje spodnie, ten rozmiar co chciałeś, przyjedź do nas je odebrać. Okej, czyli to jest, podejrzewam, ktoś z Kroksów, ponieważ Negana numer mam zapisany. Okej, w takim razie... Co tu się stało? W takim razie jedziemy odebrać tą kasę naszą salę, czyli ten od Kroksów. Mega pusto jest na ulicy, więc możemy sobie troszeczkę przyspieszyć i widzimy się, jak już będę dojeżdżał. Dojeżdżamy już na to miejsce. Brama się otwarła, więc jedźmy sobie. Są ludzie, okej. Dobra, także wysiadamy. Tak jak widzicie, nasza postać jest troszeczkę bardziej na roboczo ubrana.
No.
Tak sobie przemyślałem w nocy, że w zasadzie mamy tatuaż i na to i w sumie ranę na twarzy, więc na to nasz ojciec na pewno zareaguje.
Wszystko dobrze.
Cześć chłopaki.
Zaliczone.
Siema.
Siema.
Pisaliście do mnie.
Tak. Mm, tutaj hajs masz.
Mhm.
Mm, do te.
Dobra. E, to w takim razie tak. Widzowie, dajemy im osiemset dolców. Macie osiemset dolców, prawie trzysta. E, no jak będę miał więcej, to będę się z wami kontaktował, nie?
No, poczekaj. Mm, bo ty chcesz się zemścić na tym gościu, to nie?
Mm, na tym, co mnie oszpecił, no.
No. To jak ty chcesz to zrobić? Masz klamę w ogóle?
Mm, <laughs> nie mam, skąd mam mieć?
Jakbyś to chciał. Mogę dać ci kontakt i sobie ogarniesz.
No to napisz mi na jakiejś kartce, potem to ogarnę.
Dobra, po, nie, podeślę ci.
No dobra, rób jak uważasz. E, coś jeszcze?
Nie, to tyle.
Jadę, trzymajcie się.
No, siema.
Siemano.
No tak, i ono tak, tak zamoczyłem.
Okej, widzowie. E, z, z czego co wiem, to Negan też sprzedał to, co miał sprzedać, także napiszemy mu w drodze do domu S M S a, żeby podjechał i się z nim tak samo rozliczymy. Także widzimy się, jak już będę dojeżdżał na chatę. Okej, widzowie, dojeżdżamy już na nasz motel. O, i właśnie Negan zajeżdża. Sprawdźmy, czy nie ma tego dziadka z poprzedniego. Jest jego... Ten, dobra. Chodź do pokoju.
Okej. Niezła sumka się nam robi, tylko będziemy musieli jeszcze sporo oddać. Mm, jeszcze sporo oddać Markowi, także... Co ty chcesz tu, co?
Dzień dobry.
Gdzie masz tego brata?
Jak panu mija dzień?
Chodź, policja, chodź, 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 chodź. Masz tą kasę?
Mam.
Dobra. Dawaj. tysiąc sześćset osiemdziesiąt. Ty masz dwieście osiemdziesiąt, weź sobie.
Mhm.
Będę miał więcej, będę ci mówił. Coś jeszcze potrzebujesz ode mnie, czy to tyle?
To tyle raczej.
Dobra. Eee, w takim razie, jak nie ma policji, to, to możesz.
Pogadać z tym dziadkiem?
Ja się zajmę swoimi sprawami. Okej, widzowie, w poprzednim odcinku zaczęliśmy szukać informacji na temat tego, jak się dostać bezpiecznie na Darknet. W tym momencie dokończymy szukania tych informacji, a przynajmniej taką mam nadzieję, więc siadamy do komputera, no i szukamy. Okej, widzowie, minął cały dzień, sprzedaliśmy swój towar również, także Mark będzie zadowolony. No i dojeżdżamy na to miejsce, które nam wskazał. Staniemy sobie, nie wiem, tutaj. Stoją tu jakieś gangusy, dobra. Podejdźmy się, zapytajmy o Logana. Siema stary, yy, do Logana w sprawach biznesowych.
No to, to co chcesz?
W biznesowych sprawach nie mogę ci powiedzieć. Możesz mnie przeszukać, nic przy sobie nie mam.
Do kogo idziesz?
Do Logana w sprawach biznesowych.
Dobra, masz jakąś broń?
Mam tylko scyzoryk, ale to mogę odłożyć.
Dawaj go.
Kładę ci tu na kosz, na śmieci.
Dobra.
Trzymaj.
Dobra. Mm, Właśnie, chodź. Zaprowadzę cię.
Mhm. Okej, widzowie, staramy się zgrywać jakichś twardych, ale tu jakaś muzyka.
When it rains, it pours. She like the way I Mike and Mary, Mike and Mary.
Okej.
Billie Jean, Billie Jean. Uh, Christian Dior, Dior.
Ale tu śmierdzi, widzowie, jakimś dzieckiem właśnie.
I'm up in all the stores.
O.
When it rains, it pours. She like the way
Dobra. Witam.
O, no słucham.
Eee, przysłała mnie tu pewna osoba. Możemy razem wspólnie sporo zarobić.
Hm.
Słyszałem, że zajmujesz się głównie tutaj w okolicach handlem metą.
No zajmuję się.
Tak się składa, że popatrz sobie na to.
A co ci do tego? Co to jest?
Możemy ci to hurtowo dostarczać.
Powiem ci tyle. Weź, ja tego nie biorę. My mamy swoje, nie bierzemy po prostu jakichś randomów konkretnie, nie?
Będziesz tego żałował, rozumiesz? Słuchaj, na tym możesz, możesz na tym sporo zarobić.
Co powiedziałeś? A ja mam pieniądze, nie potrzebuję. Towar mamy, pieniądze są.
No widzę właśnie, jak pieniądze są.
No pieniądze są, a problem jest? Do mojego stylu?
Nie, żadnego problemu nie ma, słuchaj. Będziesz nad tym żałował, rozumiesz? Bo przychodzę ci tu, składam ci ofertę, na której obydwoje możemy fajnie zarobić. Jeżeli się nie zgodzisz, to będziemy działali sami i w końcu cię wygryziemy z tego, rozumiesz?
No to powodzenia mogę życzyć. I w sumie dobranoc.
Cenia. Nie przyda się.
To tak.
Odbierać go?
Bierz go.
Halo, budź się.
A nie łeb boli, co jest?
Trzymaj ten scyzoryk i masz tu nie pokazywać się. Rozumiesz? Nie handlować tym swoim towarem.
Ścijcie mi wszyscy jaja. Hej widzowie, idziemy stąd, bo zrobiło się za ciepło, no... Kurde, no przesadziliśmy troszeczkę w sumie. Ech. Będę musiał przekazać Markowi, że propozycja nie wyszła. Kurde, ile ja czasu tu leżałem, jeszcze idą za mną. Idę do fury i odjeżdżam stąd jak najszybciej. Co tu się dzieje? W zasadzie myślę, że nawet może nam to na lepsze wyjść, że rzucili naszą ofertę. Żeby mu dopiec, będę musiał postarać się jeszcze bardziej, żeby go wykryć
Zostawcie mnie!
z tej, tego interesu. Okej, tu klamę już wyciągałem. Wsiadam szybko do fury i jedziemy.
Debile.
Skoro... Skoro...
Uciekaj, maleńki, uciekaj.
Mm, musimy zapobiec działania kolejnej takiej sytuacji właśnie. Więc musimy się skontaktować z tym Silas, jakoś tak, tym od Kroksów, który nam, cholera, który nam dawał, y, chciał nam dać kontakt do tego dealera bronią i musimy sobie coś załatwić. Mamy sporo kasy, nie wiem dokładnie, nie wiem dokładnie ile musimy odłożyć y, do Marka, ale myślę, że coś za tą kwotę będziemy w stanie kupić, także widzimy się, jak już dojadę na motel albo jak ogarnę już namiary. Okej, widzowie, dostaliśmy namiary na tego gościa, dojeżdżamy na to miejsce. Staniemy sobie tutaj i idziemy na to spotkanie. Mam przygotowany hajs i mam nadzieję, że jakoś drogą nas to nie wyjdzie. Tak do siedmiu stów myślę, że chciałbym się zmieścić. To tu.
Siema.
Siema.
Eee, ja po tą broń.
Dobra. Czyli jedna broń i trzy magazynki, tak?
Tak, jaka to jest broń?
Pistolet S N S.
Okej, czyli to jest taka pukawka jakby, nie?
Tak jest.
Dobra, trzy magazynki. A ile z tego naboi?
sto ogólnie naboi.
Okej, dobra, rozumiem. Ile to wyjdzie?
siedemset pięćdziesiąt.
Okej, dobra. Eee, widzowie, pięć dolców wyszliśmy, to myślę, że na luzie. Daję mu kasę, trzymaj. Eee, jeżeli nic się nie stanie z bronią, będzie niezawodna, to myślę, że mogę kupować więcej.
Masz.
Okej, widzowie, dostaliśmy. Okej, sprawdzę sobie tylko ją. O, faktycznie jest mała. Ręczna.
No. Ale dobrze strzela.
Okej, magazynek ma sześć naboi, dobra. Okej, dzięki, przyda się.
Pas. Dobra.
Eee, jak coś, to będę się kontaktował.
Dobra.
Siema.
Siemano.
Okej, widzowie, kupiliśmy naszą pierwszą broń. Uff. No i co, to byłoby na tyle z dzisiejszego odcinka. Widzimy się w następnym już za dwa dni. Ah, no i zobaczymy, co będzie dalej z, z tą zemstą. Także mam nadzieję, że się zobaczymy za dwa dni. Do następnego, cześć!